I panie i panowie, zapowiadany najmłodszy zawodnik, który przeszedł na zawodowstwo, najbardziej utalentowany, Patryk Szymański, legitymujący się nieskazitelnym rekordem jedenastu wygranych walk, sześć przed czasem, oczywiście czyste konto od remisów i przegranych. Patryk, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Patryku, e, obecnie przebywasz w Chicago. Jesteś z kolegami, z Andrzejem Fanfarą, Adamem Kownackim. Jutro na pewno będziesz trzymał kciuki, ale opowiedz, zacznijmy od początku. Mariusz Kołodziej poprosił o współpracę bardzo dobrego promotora, e, który podpisał niedawno kontrakt z Adamem Kownackim i wkrótce zgłosił się do was, prawda? To znaczy do ciebie i do Kamila Łaszczyka. Opowiedz, jak to wszystko wyglądało.
Zgadza się. Czy boksowałem w Chicago na gali E S P N w lutym i po tej walce bardzo się podobałem organizatorom, między innymi właśnie byli przedstawiciele Al Haymona i, i po prostu jakiś czas już były, trwały jakieś rozmowy, a po prostu teraz we wakacje podpisałem już kontrakt teraz i w sumie od dwóch tygodni przebywam w Stanach, trenuję i przygotowuję się do swojej kolejnej walki dwunastego grudnia w Chicago.
dwunastego grudzień Chicago. Powiedz mi, w Polsce tak jakoś nie możesz się za bardzo odnaleźć. O tobie bardzo dobrze, bardzo ciepło wyraża się Mariusz Kołodziej. Mówi, że jesteś jednym z niewielu chłopaków, którym naprawdę zależy na karierze. Gdyby miał stawiać na pierwszym miejscu wartości, które naprawdę są dla niego niepodważalne, no to niestety nie będzie to kobieta, a będzie to boks. I ty to potwierdzasz?
Zgadza się. Bardzo miło, że pan Mariusz, pan Mariusz to dostrzega i docenia dla mnie. Na pewno wybieram boks, to jest dla mnie całe życie, o to walczę całe życie, od dziecka trenuję, więc chcę spełnić swoje marzenia, a życie prywatne po prostu muszę dostosować do, do swojej kariery.
No tak, ale to była, wiesz, dygresja do, do tych, którzy wolą siedzieć w domu i stać w miejscu. A ty jednak poszukujesz, bo w Polsce tak naprawdę, powiedz, widzisz pewne man- mankamenty. Na przykład dużym problemem są chyba sparring partnerzy. No, trenerów, których mamy, to również no, taka troszeczkę zawężona grupa, ograniczona dosyć, prawda? Ci panowie jedni już są dosyć w podeszłym wieku, czy czegoś nowego mogą nauczyć, nie wiem. No a ci młodzi też tak jakoś stanęli w miejscu. Powiedz mi, czy właśnie...
I jeszcze niedoświadczeni.
Powiedz, powiedz o doświadczeniu właśnie, jak to jest? Ty poszukujesz, ty jesteś otwarty i tak naprawdę nastawiony na rozwój.
Dokładnie. Moim zdaniem uważam, że to, co, to, co robię, czyli na przykład, że byłem w Kalifornii, e, trenowałem z najlepszym zawodnikiem, to jest moim zdaniem teraz na świecie, Gołowkinem, i podglądałem go podczas sparingów, treningów, wspólnie trenowaliśmy, dałem mi, był to były tylko pięć tygodni, ale, ale na pewno w moim boksie dużo zmieniło, dużo mnie nauczyło i na przyszłość na pewno zaowocuje, dlatego nie boję się e, zmieniać e, rzeczy, różnych rzeczy i doświadczać, bo wiadomo, to jest moje doświadczenie, to, co ja zobaczę, to na pewno zaowocuje. Ja, to jest mój styl i ja muszę wybrać co dla mnie najlepsze i po prostu pokazywać to w ringu. Dlatego teraz też trenuję Fort Lauderdale na Florydzie i, i tam mamy nowego trenera i nową bazę treningową, nowych sparring partnerów, więc wszystko mam nadzieję, że będzie ku lepszemu rozwojowi.
Czyli jednym słowem naprawdę mocno przemieszczasz się po Stanach Zjednoczonych. Powiedz mi, co właśnie skłoniło ciebie na Florydę? Co tam się dzieje?
Znaczy, tam mam trenera Chico Rivasa, którym trenuję już od tygodnia, a teraz właśnie z nim przyleciałem między innymi na Florydę, tutaj dalej na, do Chicago na walkę Fonfary. Tutaj przy okazji kibicuję, ale też cały czas jestem w treningu, cały czas tutaj utrzymuję formę, moja walka już za siedem tygodni, więc nie mogę sobie odpuścić na jakąś przerwę w tym okresie, ale, ale dopinguję tutaj chłopaków właśnie Adama i Andrzeja. Na, na jutrzejszej gali na pewno będę mocno trzymał za nich kciuki.
Genialnie. Powiedz mi, Patryk, ile już, już chyba do końca roku pozostaniesz tutaj z nami w U S A?
Tak, na pewno do, do, do walki będę w U S A. Mam, mam w planach wrócić, wrócić na święta do domu, choć to jest uzależnione też od mojej kolejnej daty walki. Jeśli będzie to bliski termin po nowym roku, na pewno, na pewno zostanę tutaj, żeby nie kolidować ze swoimi przygotowaniami.
Rozumiem. Powiedz mi, co tak naprawdę zamierza twój promotor Mariusz Kołodziej? Wiem, że rzeczywiście, no ze względu na twój wiek dużo musisz nabrać jeszcze no, pewnego bycia w ringu. Nie chcę cię rzucać na głębokie wody, ale również też mm, dba o to, żebyś nie stał w miejscu. Powiedz mi, jakich możemy spodziewać się kroków z waszej strony, jakich przeciwników, co, co tam po cichu słyszysz, co dzieje się w narożniku Patryka Szymańskiego?
Na pewno z racji wieku musi, muszę być rozsądnie prowadzonym zawodnikiem i, i choć na pewno nie będziemy walczyć z kelnerami, żeby nabijać rekord. Każda walka ma czegoś uczyć, każda walka to ma być krok w przód, kolejne doświadczenie, a przede wszystkim każdy obóz daje bardzo dużo skrzyżowania na sparingach, kilkaset rund przesparowanych w każdych przygotowaniach. To jest, to jest nie, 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 nie można tego opisać Ile, ile, ile to doświadczenia zyska. Dlatego też między innymi trenuję w Stanach, a nie, nie w Polsce, ponieważ tego właśnie w Polsce brakowało, a, a nie tylko walka się liczy, ale i całe przygotowanie, przebywanie z tymi zawodnikami tutaj, jest inna po prostu mentalność i, i, to, i to wszystko buduje moim zdaniem przyszłego mistrza u innych zawodników i dlatego ja chcę być mistrzem, dlatego też biorę z nich przykład i podążam tą drogą.
Dobrze. Powiedz mi, jaki klimat jest obecnie w Chicago? Tak naprawdę chyba wybierasz się z chłopakami na, na ważenie, na ceremonię ważenia. A powiedz mi, czuć, czuć tego ducha walki, czuć jutrzejsze spotkanie, powiedz, jak odbierany jest Andrzej Fonfara?
Bar, bar, w bardzo pozytywnych yy, samych superlatywach wypowiadałem się po ostatniej walce o Andrzeju i na, na, naprawdę wszyscy oczekują jego powrotu na ring i po prostu yy, jak le, lepszy, lepszych walki po prostu, żeby się rozwijał, tak? Myślę, że yy, na pewno pokaże dobry boks, po, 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 pomimo ostatniej porażki dużo zyskał u publiczności, u fanów i, i na pewno będzie dobra walka i czuć, czuć tą walkę, przyznam się szczerze, że jak sam byłem wczoraj na konferencji, to i mnie trochę już pono, ponosi do walki, że chciał wyjść do ringu, ale jeszcze mam przed sobą całe praktycznie przygotowania, więc na spokojnie.
No właśnie, bo to tak już pięć miesięcy przerwy. Ostatni raz zawalczyłeś w połowie maja, z tego co dobrze pamiętam.
Dokład, dokładnie.
Mówisz o grudniu, czy jeszcze miesiąc musisz czekać? Powiedz mi, wracając do obozu z Gołowkinem, jak widzisz tego zawodnika? Ja go pozn- miałem okazję poznać, kiedy pokonał Grzesia Proksę i dosłownie, słuchaj, no facet przepraszał, przepraszał, że no musiał dokonać tej egzekucji. Oczywiście wypowiadał się w samych superlatywach na temat Grzegorza, ale podkreślam, przepraszał, że wygrał. Przepraszał, że żył. Jest to niesłychana osobowość. Jest to bardzo skromny pięściarz, no, z twardymi papierami mistrzowskimi. Jak ty jako zawodnik młodszy, podglądający jego osobowość, oceniasz go prywatnie?
Jak powiedziałeś już właśnie, pięć miesięcy nie boksowałem, ale w tym, w tym okresie nie trenowałem, byłem na obozie właśnie między innymi u Gołowkina, gdzie miałem okazję go podpatrywać właśnie w fazie, fazie sparingów. Było to na pewno dla mnie duże doświadczenie, dużo zyskałem, dzięki temu zobaczyłem jak, jak trenuje mistrz, jak, jak funkcjonuje, bo mieszkaliśmy w jednym domu. Zgadza się, jest niezmiernie skromny, naprawdę jest mega pozytywnym człowiekiem, do tego bardzo uczynnym, pomocnym. Jak ja przyjechałem, to się mną zaopiekował, od razu wszystko mi pokazał, dbał o mnie, pytał, pytał się, czy czegoś nie potrzebuję i tak dalej, więc naprawdę nie, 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 nie tylko jest taki podczas, wal, podczas wywiadów, ale i na co dzień jest tak skromnym i dobrym człowiekiem.
Genialnie. Czyli potwierdziłeś tezę. Patryk, na, na koniec, na koniec, słuchaj, pozdrowienia dla twoich bliskich i oczywiście przyjaciół i fanów.
Tak jest.
Okej, chciałbym pozdrowić wszystkich, wszystkich przyjaciół, którzy mi kibicują, wszystkich fanów i na pewno mam nadzieję, że w ringu nie zawiodę i wszystko będzie tak, jak powinno i kolejny raz wygram i moja kariera będzie trwała i będą mogli mi dopingować dalej.
I za to trzymamy kciuki.